Witajcie jedenastego kwietnia w poniedziałek. Żegnamy się z Asunción. A teraz co? Terminal autobusowy. Jedziemy dalej. A udajemy się teraz niecałe czterdzieści kilometrów na, na wschód do miejscowości o dźwięcznej nazwie Ypacarai, leżącej nad jeziorkiem o tym samym nazwie. A jedziemy, proszę ja was, takim, takim klasycznym merolem. Pięknym.
Cinco mil, tres por cinco mil la maquinita corta uña grande, cinco mil auricular diez mil. Mira, mira, mira.
Nosotros conservamos también la costumbre.
tres por diez mil lindo melón. Melón nacional.
Mil y tres por cinco triple.
tres por cinco la melón, melón tres por cinco la melón.
Chocolate bombona cinco mil, oferta de chocolate bombona cinco mil.
Melón tres por cinco la melón.
Turrón de manía mil, caramelo de fruta mil. Alfajores triple a dos mil y tres por cinco, los alfajores triple. Turrón de manía mil, caramelo de fruta mil. Alfajores triple a dos mil y tres por cinco, los alfajores triple.
No i witajcie w Ypacarai. Uff, prawie nad jeziorem Ypacarai. Tak. Dlaczego w ogóle tu przyjechaliśmy? Eee, jest tu taka miejscowość San Bernardino, położona po wschodniej stronie tego jeziorka Ypacarai. To jest taka najbardziej znana, taka najmodniejsza e, miejscowość wypoczynkowa, takie na wypady wakacyjne, weekendowe dla chyba zamożnych e, mieszkańców e, Asunción.
Niestety baza hotelowa gdzieś tam w internecie jest tak uboga, że ciężko coś znaleźć, a jeżeli coś jest, to ceny są po prostu z kosmosu, ale tak jak właśnie mówił Tomek i Estela, no, że tam jest po prostu drogo, tam się wynajmuje nawet domy na przykład, które mogą kosztować dziesięć tysięcy dolarów, nie, za, za miesiąc. Także postanowiliśmy tutaj wysiąść trochę wcześniej w Ypacarai i, pomyśl, i pomyśleliśmy, po prostu znajdziemy coś na własną rękę. E, baza hotelowa w tej miejscowości w ogóle nie istnieje. E, nie ma żadnego hotelu na Google Map, nie ma żadnego hotelu na Maps kropka me. E, zaczęliśmy się rozpytywać tutaj po prostu tubylców i jakiś pan ze sklepu powiedział, że są tutaj jakieś dwie miejscówki. Dał nam namiary, nawet próbował sam dzwonić, ale nie mógł się dodzwonić. Beata spisała te numerki. No i dało nam się dodzwonić do... E, psinka. Dodzwonić e, do drugiej miejscówki. Także mają miejsca, czekają na nas. Nie jest tanio, ale tu nie jest tanio. Wychodzi nam za nockę sto, sto kilkanaście złotych. Dostaliśmy, pani nam wysłała na WhatsAppa namiar z mapką, także idziemy. Jest tak mniej więcej jeszcze tak pięćset metrów na północ od centrum. Zobaczymy, co to za miejscówka za, słuchajcie, sto, kurczę, prawie sto piętnaście złotych. A, i co tu będziemy robić? No dzisiaj chyba nic, może tutaj się pochodzimy po tym miasteczku, zobaczymy, jak to wygląda. A jutro po prostu mamy zamiar rano podjechać sobie właśnie do San, San Bernardino na, na cały dzień.
Równie dobrze możemy tutaj zostać jeden dzień.
Zresztą zobaczymy. Łomatko, mapa pokazuje, że to gdzieś tutaj, słuchajcie. Albo ten, albo tamten. Tylko jak tu przejść? Cześć, psinki. Cześć. Oj, oj, oj. Jeszcze raz zadzwoniliśmy i to nie to. W tym mapa pokazuje, że to to. A ona mówi, że jakiś klub Maui. A klub Maui nam pokazuje, że to jeszcze kilometr gdzieś, gdzieś tam. Jasny gwint. Ech. Jest, słuchajcie.
Demasiada agua.
Así <laughs> doszliśmy.
Toda la noche llovió anoche también.
Si?
Sí, nosotros estuvimos hace
Coś się zbiera. <laughs> Witajcie. To nie jest horror. <laughs> Prądu nie ma we wsi. Nie ma prądu. Przeszła taka burza, że niestety nie ma prądu, że tak powiem, w tym hoteliku. Myślę, że tutaj w całej okolicy. Ale co? Mamy po prostu romantyczną kolację przy blasku czołówki. <laughs> Gospodarze przynieśli nam hamburgera z sałatką po browarku. No i tak sobie umijam, um, umilamy czas teraz, wsuwając. Ciekawe jak to, jak to jutro będzie. Oby było lepiej. Witajcie we wtorek dwunastego. Zobaczcie, jaka ładna miejscówka. Ale co z tego, jak mamy taką pogodę. Patrzcie, można sobie zagrać w tenisa. Jest basenik. Tylko słuchajcie, jest jeden problem. Drugi. Spalił się transformator od uderzenia pioruna. Pokazywali nam zdjęcia. To jest tam na, na krzyżówce. Także nie mieliśmy prądu całą noc i prawdopodobnie dzisiaj cały dzień nie będzie. Także jak tu naładować komórki? Bez neta tutaj, bez komórek. No trochę słabo. Filmiku już nie wypuściłem dzisiaj. Także jutro też nie wypuszczę. <laughs> No mamy zagwozdkę, mamy zagwozdkę. Facet tylko tutaj właściciel po prostu podłącza teraz na chwilę tylko generator, żeby coś, żeby coś ugotować nam. No tutaj najbliższa restauracja to jest dopiero gdzieś tam w mieście, no ale to jest yy, tą drogą, którąśmy przyszli, to jest gdzieś z dwa kilometry. A pewnie znowu będzie dzisiaj padać, także no jest przygoda, jest kurde przygoda. A teraz sprawdzę, jak jest, czy jest generator, czy jest w ogóle jakiś prąd. Nie mam pojęcia. Nie, już sprawdziłem. Generator tylko chyba daje prąd tylko do tam do głównej kuchni, do nich. Tutaj w gniazdkach już nic nie ma, nie ma ani światła, nic nie działa. Hmm. A już po śniadanku. Prądu nie będzie, ale zostajemy. I będziemy już kombinować. Trudno, pan włączy nam generator, jak będziemy chcieli podłączyć sobie komórkę, bo tam wtedy działają jakieś dwa kontakty. A filmiku no nie wypuszczę, trudno, pójdzie pojutrze.
Podrzucili nas tutaj Państwo do centrum yy, miasteczka, także stąd złapiemy sobie jakiś autobus do San Bernardino. W ogóle ciekawi ludzie. Yy, trzydzieści lat temu, yy, to są Argentyńczycy, którzy trzydzieści lat temu się przeprowadzili do Paragwaju. W międzyczasie pojechali na yy, Hawaje, gdzie po prostu popracowali, zarobili na swój interes. A interes był niezły, bo otworzyli dużą restaurację z kasynem w Asunción. Ale to były czasy, kiedy w Paragwaju było bardzo tanio i słuchajcie, Asunción było pełno turystów, turystów no, z Chile, z Argentyny, z Brazylii. Wszyscy tam jeździli, jeździli po prostu po taniości, pograć sobie w kasynie, dobrze zjeść, spędzić czas, ale niestety się skończyło. Wtedy to wymyślili sobie, że przeniosą się właśnie na zadupie i wybudowali sobie taki hostelik, hotelik z tym całym terenem. Bardzo ładnie tam widzieliście jest. Także od dwudziestu lat praktycznie to, to prowadzą. Także fajnie mieliśmy, mieliśmy też sposobność dowiedzieć się jeszcze tutaj o, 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 o życiu w Paragwaju, o różnicach właśnie między Argentyną, Paragwajem. Także po spotkaniu z Tomkiem, a teraz tutaj po, po rozmowie z nimi naprawdę wiemy dużo więcej o tym kraju. E, między innymi zapytaliśmy się, o co chodzi tutaj na przykład z tymi warzywami i owocami. Dlaczego są takie, są takie drogie i są słabo dostępne. Po prostu, słuchajcie, no nie ma tradycji tutaj. Nie ma tradycji tutaj yy, uprawiania warzyw, owoców. Ludzie mało, mało jedzą warzyw, owoców. Także wolą się skupić tutaj na yy, yerba mate, na, i, no i na, na wielkich plantacjach soi, kukurydzy, na czym, na tym się znają. Nie lubią eksperymentować. Im też, mówi, brakuje tych owoców, warzyw, także mają po prostu swój ogródek, gdzie, gdzie hodują sobie, sobie dla siebie. Się śmiała, że jak idzie na targ coś jeszcze dokupić, to wszyscy się dziwią, jak ona kupuje na przykład kilogram cebuli, nie wiem, dwa, dwie sałaty, kilogram jakichś owoców jednych, drugich, bo po prostu oni kupują jedną cebulę, yy, sałata im starcza na tydzień. No także, także ciekawie. Już my czekamy na autobus, który powinien przyjechać z tamtej strony. I jedziemy do San Bernardino. Oby nas gdzieś po drodze nie, nie zmoczyło. No i witajcie San Bernard- Bernardino. W takim miejscu wypadowym dla chyba, no chyba majętniejszych mieszkańców, głównie, głównie Asunción. Zobaczymy, jak to wygląda.
No, tu się wreszcie czujemy jak w domu, słuchajcie. <laughs>
No, no, tutaj Oktoberfest, a tam Zimmer kebab, nie?
No, San Bernardino poza sezonem, jesień. No to już, słuchajcie, temperatury dobijają ledwo co do, do trzydziestki, także już koniec. Po sezonie. Słuchajcie, aleja prawie jak w Beverly Hills, no, nawet nie prawie, ale no, nie mam pytań.
No te ostatnie burze wyrządziły trochę, trochę szkód. No zobaczcie. Ale rozwaliło płot.
No to tak z gałęzi połamało, patrz jak wiszą na ten, zobacz, to wszystko świeże. One dopiero teraz będą spać. To bardziej widać.
No zobaczcie, rozpierducha niezła. Chyba oprócz nas to i tutaj też zostali bez prądu. I przed wami oto proszę jeziorko Ypacarai. Naprawdę, naprawdę super miejscówka. Tutaj przyjechać w sezonie, kiedy jest czterdzieści stopni, no to tu jest pewnie, <laughs> pewnie szaleństwo. Naprawdę bardzo malowniczo. Zobaczcie, tu chyba jakieś takie prywatne pomosty. Ten jest taki chyba ogólnie dostępny. No, tak jak, tak jak na Mazurach, można powiedzieć. Tam mieliśmy Beverly Hills, a tutaj mamy Mazury.
Te niemieckie akcenty, które tutaj widzieliście, no nie mogą dziwić, ponieważ to miejsce, to miasto San Bernardino zostało założone w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku przez niemieckich emigrantów i nazywało się wtedy Nowa Bawaria. A następnie duża fala emigracji tutaj przybyła po pierwszej wojnie światowej i głównie to byli Niemcy z Afryki, z Tanganiki i z Sudetów. A obecnie jest to taka najpopularniejsze miejsce, najpopularniejsze miejsce wypadowe dla mieszkańców Asunción. Dobra, trochę zgłodniliśmy. Teraz trzeba zobaczyć, co tutaj mają przy jeziorku i jakie mają ceny. Hola! <laughs> Zobaczymy, co tu nam pani proponuje. Pani nas zapraszała. Dobra. Tajarin. Dobra, takie podstawowe jedzonko.
Robi to jakaś ryba.
Okej. Weszło nasze jedzonko. No, jestem pod wrażeniem. Uuu. Dania są wybitne, wybitnie, że tak powiem, argentyńskie, jeżeli chodzi o, o wielkość. Mój kotlecior milaneza jest, no, przypominam sobie dobre czasy. Kurczę, z, no, z Ushuaia. <laughs> Do tego fryty. Moje danie kosztowało chyba czterdzieści tauzenów. Beaty noki, no naprawdę z ładną porcją mięcha, trzydzieści. Smacznego, do boju. O, pojedli jak bąki. Fuh. Porcje słuszne, a jak widzieliście, cenowo wyszło wszystko razem z wodą siedemdziesiąt pięć tauzenów. Także tak porównujemy teraz do, w sumie do Argentyny, no bo będziemy do innych krajów porównywać. Wychodzi to samo. A teraz idziemy troszeczkę, troszeczkę do miasta, troszeczkę dalej od, od jeziora. Zobaczymy, co tam się jeszcze, jeszcze dzieje.
No naprawdę ta wczorajsza burza zostawiła tutaj niezłą rozpierduchę. Odpowiem wam tak. No tu mieszkają już tylko potomkowie już tych niemieckich emigrantów. Może też jakaś część takiej jakiejś nowszej emigracji. Ola. E, kurde, no ale to widać. No. To widać po prostu. Idziemy do supermarketu kupić jakieś piwko. Znajdziemy sobie jakąś fajną miejscówkę i spożyjemy elegancko na łonie natury. Jak Bawaria, to Bawaria. A takim bardzo popularnym tutaj supermercado, to już pewnie widzieliście gdzieś na przebitkach, jest Super Seis. A drugi, to robiliśmy zakupy w Asunción, to jest Real. A to nie jest ten Real, który znamy z Polski, ponoć zupełnie inna firma, natomiast yy, yy, czołówka, ten napis Real jest, jest bardzo podobny, ale to jest zupełnie co innego. To wchodzimy. Stwierdziliśmy, że pójdziemy pod prąd i że będąc na Bawarii nie napijemy się ordynarnego piwska, tylko walniemy sobie mojito. A co? Zdróweczko.